A teraz pojedynek tego stulecia. Silny, potężny, spoko, dziadek.
Dalej, dziadku, tak jest!
Kontra potworna, zła, przebiegła, Nora Nokaut. Czyli moja żona. Kocham cię, skarbeńku.
Wow! Tyle lat czekaliśmy, aż pokaże nam swoje ciosy. Prawda, że super chłopcze? E, chłopcze?
Tak, wiadomo. E, brawo, dziadku, dajesz mała. E, mały.
Uuu, tak! Zrób to, um, coś, co robisz. <laughs>
I walkę zwycięża dziadek! Przykro mi, dziubasku.
Właśnie zebrałam wszystkie punkty w tej lokacji.
Ja też. <laughs> Mega.
No dobra, Seri i Kicia. Nauczyłyście mnie choreografii, którą wykorzystamy na imprezie tanecznej u pani Skippy.
<laughs> Na imprezkę to ja zawsze.
Zobacz, to przecież kolejne miejsce z naszej gry. Idziemy do pani Skippy, dziadku.
Świetne ruchy, ludzie!
Doskonałe! Hej, a wy nadal gracie w tę grę!
Dobra, tak, przyłapałeś nas. I co z tego?
I co z tego? Dziadek zaplanował dla nas całą masę rozrywek. Powtórzę, dla nas! Pewnie przegapiłeś walkę.
Właśnie, że nie. Czekaj, to on walczył?
Serio, on nie ma pojęcia, co my robimy. A jeśli wy mu powiecie, to wtedy wy zepsujecie mu ten dzień.
Oh, masz rację. To... Ekstra ruchy!
Świetnie poszło, dziadku! No dobra, mamy wszystkie punkty z lokacji. Ja już skończyłem.
Ja też! A kolejne miejsce to... Las Larusso. <gasps> Musimy tam pojechać!
Nie, zostajecie z nami.
Brawo, dziadku! Świetne ciosy karate!
Znaczy taniec, chodziło jej o twoje ruchy. E, bo oni tańczyli, tak?
Dzięki. Spodoba wam się nasz kolejny cel. Jedziemy teraz do lasu Larusso.
Do lasu Larusso?
Żartujesz sobie?
Nie, to nie żarty. Wszyscy za mną. Iha! Mysza, dziewczyno, widzicie to? Nasz samolocik. Podłączyłem do niego silnik i może latać.
Super!
O, e, tak. Super, super.
Najpierw go wystartuję, a potem oddam pilota myszy.
Patrzcie tylko na to! Skonstruowałem małą niespodziankę. To elektromagnetyczny miotacz impulsów. Wyłącza zasilanie we wszystkim, co jest w pobliżu. <laughs> O, proszę!
Nie, co się stało?
Ha! To się stało! A teraz musicie spędzić czas z dziadkiem.
Mysza, oddaj to!
O, straciłem kontrolę! O nie! Nie! Samolot, ten, który wspólnie złożyliśmy. Co? Co tu się stało?
To wina myszy! Użył tego, żeby oderwać nas od gry na komórkach.
Co? Jakiej gry? Nic nie rozumiem.
Eee, to nic takiego, serio.
Zgadzam się, nic nie mówiłam. <laughs> Hej, ten dzisiejszy dzień był świetny. Najlepszy! A pamiętasz, jak pokazałeś karate?
E, skoro wy się nie przyznacie, ja to zrobię. Ściągnąłem tę waszą grę i zaplanowałem dzień tak, żeby odhaczyć miejsca na mapie.
Zabrał was dokładnie tam, gdzie chcieliście iść. Myśleliście, że to zbieg okoliczności? <laughs> Haha, my tak myśleliśmy, ale wy też?
E, bo wiecie, chciałem spędzić z wami trochę czasu. I to był jedyny sposób, żeby was na to namówić.
Chociaż wiedziałeś, że będziemy siedzieć w komórkach zamiast się z wami bawić?
E, tak. Miałem nadzieję, że was zainteresuje na tyle, żebyście odłożyli telefony. No nic, idziemy.